Cześć baranki, witam Was w kolejnym czytaniu tygodniowym. Chciałabym zobaczyć, co dla Was na nowy tydzień. Bardzo krótko, zwięźle. Bardzo dziękuję za wszystkie życzenia, szczególnie zdrowia. Mam wrażenie, że to naprawdę działa. <laughs> Bo czuję się coraz lepiej, choć jeszcze długa droga przede mną. I zobaczmy, co dla baranków, baranki. Pamiętajcie, że mamy wszystkie czytania roczne, miesięczne, także odsyłam Was do opisu, tam są linki dla Was. Baranek w nowym tygodniu. Umówmy się, bardzo elastycznie traktujmy ten czas, bo to jest coś, co może dziać się już teraz. Albo trochę później, ale coś, co na pewno gdzieś tam się przydarzy. Dobrze. <laughs> Główna sytuacja. Podoba mi się. Rycerz buław. Rycerz ognia. To jest Wasza energia, to jesteście Wy, Wy się w tym bardzo dobrze poruszacie. Mamy tutaj zapał do działania, mamy cel, wiemy co robić. Dostajemy taki zastrzyk energii, żeby zrealizować swoje cele i to się ceni. Natomiast to jest entuzjazm również, bardzo wielki. Karta strzelca, wiemy jakie są strzelce. Bardzo optymistyczne podejście do życia. No tak jak tu jest pokazane, trzymamy tę buławę, skupiamy się na niej i z zapałem podbijamy to, co podbić chcemy. Natomiast często rycerz buław tworzy presję. Tego nie chcemy. Proszę sobie nie tworzyć presji, bo to nigdy nie jest dobre. A znaki ogniste mają <laughs> taką tendencję. Co wychodzi temu naprzeciw? Co staje na drodze? Słońce. Pięknie. O, <laughs> widzicie, to chciałam przełożyć kartę. Jakby chciałam wziąć najpierw jedną, a później stwierdziłam, nie, nie, chyba ta druga. A co tutaj było? <laughs> Wieża. Ale nam wyjęłam. Słońce. Słońce mówi o optymizmie. Słońce mówi o tym, że właśnie ten optymizm to jest 50% sukcesu, że wszystko, co ma się dobrze ułożyć, to się ułoży i nawet jeżeli się pojawiają jakieś niepowodzenia, to traktujemy to jako zabawę. Wiemy, że życie składa się z fajnych rzeczy, z tych mniej fajnych i do obu można podejść z uśmiechem. Ktoś spod znaku lwa, strzelca, ale to ciągle jest ogień. Co jest w podstawie? Królowa kielichów. Niejednokrotnie są to sprawy miłosne dla wielu z Was. Natomiast ja bym się zbliżyła raczej do tego, jak tutaj jest napisane, kontemplacja, przypatrywanie się. Więc myślę, że nie dość, że działacie i macie optymistyczne nastawienie, to jeszcze podchodzicie do tego z sercem. To jest bardzo ważne. Cokolwiek nie będziecie załatwiać w tym tygodniu, musicie to czuć. To trzeba czuć, żeby to wychodziło z serca, z czystych intencji, bo wtedy ma to szansę na powodzenie. Jeżeli tutaj jakieś osoby się pokazują wokół Was, to jest to rak szczególnie, ryby, skorpion. Co odchodzi? Co baranek ma zostawić za sobą? Ha, król buław, rycerz buław. No fajne przejście. Innowacje, wprowadzenie zmian, bo król buław sam te zmiany wprowadza.
I w ogóle rządzi wszystkim i znowu wasza energia. Czyli okej, podjęliśmy się tego, albo podejmiecie się, chcemy wprowadzić jakieś zmiany, chcemy, żeby one w ogóle współgrały z tym, co czujemy, a później już jest dalej działanie, czyli udało nam się te zmiany zrobić i teraz trzeba już się skupić na tym, żeby je konsekwentnie realizować. I rzecz taka, że mamy już dwie karty lwa. Także myślę, że dla niektórych naprawdę mocno może być jakaś osoba spod znaku lwa tutaj zaznaczona. Co w głowie ma baran? Cesarzową? Boże, ale macie piękne czytanie. Mamy, ja też jestem baranem. <laughs> Piękne czytanie mamy. Cesarzowa mówi o kreatywności, o tym, że ze spokojem ducha podchodzimy do życia, wiemy, co mamy robić, wiemy, jak to robić. To jest karta płodności, karta obfitości. Szczególnie w pozycji głowy to jest w ogóle karta wielu pomysłów, wielu zaradnych rozwiązań. I ciągle, mimo wszystko, jest tutaj zaznaczona taka fajna kobieca energia. Ja tutaj widzę, że mamy dwie męskie, dwie kobiece energie, czyli jest yin-yang, jest to mocno zaznaczone, jest równowaga w tym wszystkim. No, jestem zachwycona. Jestem zachwycona. Tym bardziej, że to czytanie styczniowe nie do końca mi wyszło dla Was chyba takie, że tak powiem, przyjemne. Z tym, że ja robiłam je bardzo wcześniej, więc wiem, że jeszcze z grudnia energię mocno tam pociągnęłam. Dlatego też robię te czytania tygodniowe. Co nadchodzi do baranków? O, cztery miecze. Chyba trzeba będzie odpocząć. Ha, no do mnie to pasuje, bo ta karta często jakby oznacza również no, fizyczne zmęczenie organizmu, gdzie pojawia się już jakaś choroba i trzeba odpocząć i trzeba zresetować się. Dosłownie tak. I myślę, że pod koniec tego dnia to jest bardzo ważne, bo tutaj się dużo dzieje. Mimo że się dzieje optymistycznie, to jest tego bardzo dużo, więc na pewno nie zapomnijcie o tym, żeby pod koniec tygodnia wyciszyć organizm, bo jeżeli organizm ciągle tak pędzi, jak w tym ogniu, to no, to się prędzej czy później rozchoruje, wiem o tym, mówię to z własnego doświadczenia. Ciało mamy tylko jedno, szanujmy je. Same cztery miecze mogą jeszcze mówić, szczególnie w tej talii, o tym, żeby też szukać ukojenia psychicznego, bo król buław i rycerz buław to są takie energie bardzo, jak już wcześniej zaznaczyłam, dużo się dzieje, mocno się pali w rękach, trzeba działać i ten mózg też bardzo intensywnie pracuje, więc warto pomedytować, znaleźć ukojenie, nie wiem, zrobić sobie kąpiel, oleje eteryczne, te sprawy. Odpocząć, bo nie można się przeciążyć. Wasze nastawienie w tej sprawie. O, dwa miecze. Dwa miecze. Ja się pokieruję tym, co widzę w tej talii tutaj. I to jest spokój. To jest właśnie połączenie dwóch przeciwnych energii, czyli damskiej i męskiej, tak jak powiedziałam, yin-yang, w całość. I mocno to wibruje w tym czytaniu. Ja to tutaj bardzo widzę. Mamy dwie kobiece, dwie męskie energie i wy znajdujecie w tym równowagę. Ta równowaga jest bardzo ważna w tym tygodniu, żeby sobie właśnie nie stworzyć tej presji, umieć odpocząć. Barany, nawet kobiety mają mocno zaznaczoną męską energię. To jest męski znak zodiaku i pozwólcie sobie na tę delikatność.
A co w takim razie z otoczenia? O, król kielichów. Pięknie. Bardzo fajne czytanie. To jest dojrzałość. To jest dojrzałość emocjonalna, uczuciowa, radzenie sobie pięknie ze swoimi emocjami, empatia, współczucie, same takie piękne cechy. Cudowna karta, cudowna karta inspiracji również, bo tutaj jest napisane inspiracja, czyli ten król to jest taka energia delikatna wody, która nas może pięknie inspirować do tego, co się tutaj dzieje, ale dla niektórych tutaj bardzo mocno są zaznaczone właśnie postacie albo bardzo dojrzałe uczuciowo, ale to są też najprawdopodobniej tutaj jakieś postacie zaznaczone z podznaków tych wodnych, czyli ryby, skorpion, rak. Nadzieje bądź obawy wasze. Mak, ojej, co za czytanie tygodniowe. No pięknie, to jest urzeczywistnienie swoich pragnień. Ta cesarzowa mówi o tym i ten mag razem, że mamy wszystko, czego potrzebujemy, żeby teraz zdobyć to, czego chcemy. Czyli jest tutaj taka energia, wierzę w to, co robię. Wiem, że mam wszystkie możliwości, żeby zadziałać w dobrym kierunku dla mnie. Kochani, to jest naprawdę bardzo dobre czytanie. Wiadomo, tutaj te dwójka mieczy i cztery miecze, no chcielibyśmy czegoś innego, ale to tylko nawołuje do tego, żeby pokojowo nastawić się do wszystkiego, co się Wam przydarza na tej ścieżce życia, szczególnie w tym tygodniu i no nie zapomnieć o tym odpoczynku. Rezultat dla baranów. 9 kielichów. 9 kielichów mówiących o zadowoleniu, o spełnieniu, o poczuciu pełności, że my sobie wystarczamy, że jesteśmy dla siebie wszystkim, czego potrzebujemy i jeżeli my tutaj tak mocno działamy na rzecz tego, żeby coś się nam udało, to to nam sprawia przyjemność i to być może, myślę, że to może być droga trochę długofalowa, bo wiem, że jak jest król buław, to są poważniejsze zmiany, szczególnie ta cesarzowa tutaj i mag. Natomiast wy widzicie w tym potencjał, to przynosi jakieś zadowolenie, to przynosi spełnienie. Więc ja się bardzo cieszę. Znowu się wahałam, którą kartę wyciągnąć i tutaj mi się piątka mieczy pokazała, co jest niesamowite, bo znowu wyjęłam jakby bardziej optymistyczną kartę. Natomiast tu mamy 5 denarów i myślę, że to jest pozycja, z której próbujemy się wydostać. Być może baran nie miał ostatnich kilku tygodni łatwych, albo jakiegoś czasu, albo jest jakieś niepowodzenie, być może z przeszłości, które gdzieś tam odniosło skutek i wy próbujecie się zaadaptować do tej sytuacji. I Wam to wychodzi dobrze, bo najpierw trzeba zaakceptować, zaadaptować się do sytuacji, a później dopiero możemy z nią coś działać. I ja to mocno tutaj widzę, że to przejście jest cudowne i to się udaje. Tylko pamiętajcie o tym, że ta dziewiątka kielichów często też mówi, że zaczynamy się cieszyć trochę za wcześnie. Także zachować tutaj umiar i ten spokój, który pokazuje się i tutaj. Pozdrawiam Was serdecznie.